Witam ponownie na Skilljogger, odcinek siódmy Excela. E, dzisiaj trochę polecę na freestylu, bo mam rozpisane oczywiście tematy, które chcę przerobić, ale e, na bieżąco będę wymyślał, jak o tym opowiem. E, temat ciąg dalszy tabel przestawnych, mm, więc dane, które mamy i wcześniej były omawiane w poprzedniej części, zamienię na tabelę. Nazwę sobie ją tabeleczka. No tak jakoś jest słodko. Na podstawie tabeleczki wstawimy tabelę przestawną w nowym arkuszu. Chcemy powiedzieć o obsłudze zer w tabeli przestawnej. Zatem mogę mieć customer name. Dużo ich jest. Ship mode. Nie, no dobra, to niech będzie customer name. Zobaczymy, czy jakieś zera będą. I bierzemy sobie sales. O, strasznie ich dużo. A, profit. Profit też ok. Region to nas nie obchodzi. Dobra, niech będą te imiona. I tutaj w customer name wybierzemy sobie, niech będzie pierwszy, Aaron. I fikcyjnie zmienimy mu trochę jego zarobki albo sprzedaż po prostu na zero, zero, albo nawet niech będzie puste. No bo jak będzie zero, to się pokaże zero. A jak jest puste, tu sobie napiszemy, że to jest nasza tabela przestawna. Odświeżam. Aaron ma puste. Można zrobić w opcji tabeli przestawnej opcję taką, że dla pustych komórek możemy pokazywać zero. I teraz pokazuje nam zero. Można też opcję taką zrobić, że dla pustych komórek, komórek e, będzie wynik do sprawdzenia. Załóżmy, że my to przygotowujemy tabelę dla innego działu e, i wszędzie, gdzie by były puste dane źródłowe, na tabeli przestawnej by to wyszło i będzie to również tutaj widoczne. Z tego, co się dowiedziałem z kursu, nie jest to brane pod uwagę przy dalszych obliczeniach, przy wyliczeniu średnich i tym podobnych, więc jest to po prostu wartość, która jest jedynie wyświetlana w tabeli przestawnej. Możemy pokazywać Wynik w wartościach procentowych kolumny. Mm, Akurat sobie ten profit wyrzucimy, sales może zostać, ale wybierzemy coś, czego jest mniej kategorii. No, tutaj tak mało trochę, no dobra, niech będzie. No ogólnie dobrze jest zmienić format. Mnie to gryzie nawet w oczy, szczerze mówiąc, ale nie lubię, nie lubię miejsc po przecinku. Wybrałem format komór-, komórki, a powinien być format, mm, form, e, format liczby. Format liczby, do którego też można przejść przez opcję tabeli przestawnej, nie, przez ustawienia pól wartości, format liczby. Mhm, to są in-, mm, dwie niezależne ścieżki. Też stąd się dało ustawienia pól wartości, format liczby. E, więc jesteśmy mm, na takim etapie. Mm, możemy dodać sobie jeszcze raz sales do wartości. Oj, spację kliknąłem. Oj, wrzuciłem niechcący. No to powtórzymy te dwa kroki. E, format liczby liczbowe z separatorem bez dziesiętnych, a w drugim możemy wybrać opcję pokaż wartości jako procent sumy kolumny. I w ten sposób poza tymi liczbami wiemy, że, e, udział corporate to trzydzieści cztery procent, a small business dwadzieścia procent, niewiele więcej consumer, e, więc możemy to sobie sprawdzać, e, na poziomie kolumn. E, na innych poziomach też możemy, mm, ale nie wiem, czy takie przykłady były, więc na razie idę dalej z listą. Wykres do tabeli przestawnej plus fragmentator. E, zatem, e, to może usuniemy. I z tego możemy, hmm, jakoś byśmy jeszcze powiększyli tą tabelę. Może, o, coś z datą. Order date, to wtedy segment sobie wrzucimy tak, a tu mamy po miesiącach. E, szkoda, że tu tylko są miesiące, lata, fajnie by były jeszcze, tak żeby pokazać, ale to nieważne. E, czyli na tym etapie, e, wykres byśmy chcieli zrobić. E, no to chyba w sumie pytanie, czy musi być całe zaznaczone, czy wystarczy takie coś. O, hmm, wystarczyło kliknąć w jedną komórkę i się nam pokazało, jak wyglądała sprzedaż dla poszczególnych miesięcy na, dla różnych, e, segmentów klientów. E, no, ciekawie te linie się przez siebie przechodzą. No i do tego jeszcze możemy, e, dorzucić, e, fragmentator.
Jest wstawianie, fragmentator. Nie pamiętam, czy był fragmentator w poprzednim, e, w poprzedniej części. Tak, jakieś mam wrażenie, że jakby coś mogłem wspominać, no ale może nie. E, czyli wstawiamy fragmentator, e, który pozwala na mm, filtrowanie mm, elementów. E, I my byśmy chcieli to filtrować może właśnie e, po e, dacie, order date. E, I tutaj nam pokazało same wszystkie dni. Ok, no to ja nie chcę jednak takiego sposobu. Po, po miesiącach by mi wystarczyło, żeby filtrować. Więc jeszcze raz weźmiemy fragmentator, a że już tutaj mamy wrzucony order date, to mogę wybrać opcję tylko miesiące z order date. Reszta jest niedostępna. W sumie ciekawe dlaczego. W każdym razie z tego poziomu mogę filtrować miesiące. Ok, nie zobaczymy teraz wykresu w sumie przejścia z miesiąca na miesiąc, bo wybieramy jeden miesiąc, ale jakbyśmy wybrali dwa, to możemy zobaczyć tutaj przejścia co drugi miesiąc na przykład. No i to jedyne, co w sumie mogłoby być, albo mogę wybrać po prostu trzy, choć w sumie po co wybierać trzy, jak mogę wybrać wszystkie e, sześć. Natomiast e, no, tak działa fragmentator z kontrolem, mogę wybierać e, kilka możliwości. E, jest też opcja dodania e, wykresu przestawnego, co e, wydaje mi się, że mm, przy wstawieniu wykresu przestawnego to znowu zaznaczamy dane, z których będziemy korzystać, czyli wstawianie wykres przestawny w nowym arkuszu niech będzie OK. I teraz dwa elementy się nam budują, ponieważ jeżeli teraz będziemy wybierać elementy na, list, na liście, to one będą równocześnie budować tabelę przestawną i wykres, który jest powiązany z tabelą przestawną i jest wykresem właśnie przestawnym. I tutaj mamy sales. I tak nam teraz pokazało. Może ten liniowy był e, nie do końca poprawny do tego typu danych, choć w, by w przebiegu w czasie chyba e, wykres liniowy też jest w porządku. Tak, ale no tutaj te, teraz mamy e, właśnie to powiązanie i jeżeli Jeden element e, się zmieni. Hmm. Znaczy to, to w sumie dość oczywiste. Jak w źródle danych zmienię element, on się zmieni w tabeli przestawnej i będzie miał wpływ na wykres. E, możemy jeszcze mm, tworzyć własne obliczenia. Mm, I to jest w analizie tabeli przestawnej e, w polach, elementach i zestawach, czyli na wstążce z karty analizy tabeli przestawnej wybieramy z sekcji obliczenia, e, sekcji albo grupy, sekcji niech będzie, pole obliczeniowe i możemy wybrać pole, co możemy policzyć. Tutaj jest profit i jest sales. No to jeżeli mamy sprzedaż i mamy profit, to chyba e, sales minus profit to będą koszty. Tak bym na szybko to zrozumiał. I formuła to będzie sales, e, nie wiem, tutaj dwuklik, sales minus profit. I chyba OK. I teraz widzimy e, porównanie kosztów do sprzedaży. Ciekawe. W sumie to dorzucę do tego jeszcze profit, bo teraz to mnie zaciekawiło. No, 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 no. W sumie okej. No mała była różnica w styczniu. Tak naprawdę tego zielonego słupka to w ogóle nie widzimy. Ale właśnie może w tej sytuacji, jakbym jeszcze dorzucił fragmentator na bazie miesięcy i może teraz bym wybrał na przykład styczeń, to styczeń mm, bardziej może zobrazować nam te różnice, które zachodzą, czyli e, faktycznie też na kursie był taki przykład, e, jeżeli jest różnica skali dla na przykład poszczególnych miesięcy lub grup, e, i też no tak naprawdę dla marca te różnice są minimalne, więc w sumie moglibyśmy wziąć marzec. Ciekawe, że ten profit jest tak bardzo niewidoczny. No jest to bardzo znikoma liczba, no okej, no tutaj jest tutaj tego profitu było sto trzy, powiedzmy, złote, e, gdzie no ta skala tutaj dochodzi do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, tutaj do trzystu tysięcy, no więc jest defini- definitywnie za mała. Można by było właśnie zestawić sobie styczeń do marca. No to jest, to są minimalne różnice. No ogólnie w takim wykresie to e, definitywnie etykiety danych byłyby potrzebne. O, tutaj się nam dopisały, <laughs> ale nie są widoczne w ogóle. E, tak, ale no to, to dobry przykład właśnie do pokazania tego typu wykresu e, i, i tych zależności oraz wykorzystania fragmentatora. E, no i tutaj pole obliczeniowe też omówiliśmy.
Możemy zmieniać nazwy tak zwane generyczne, mm, które się tworzą na tabeli. E, może bym jeszcze dorzucił do tego jakiś jeden element. Gdzie to country wpadło? Może to lepiej by było, jak było. Aha, country jest jedno, United States. E, City. City jest dużo? Ojej, bardzo dużo. No ale to pewnie jakiś region będzie w porządku. Ok, region to będzie tak central. A jakbym to wziął po kolumnach, e, ten wykres to na razie nie ma co na niego patrzeć. Ale bardziej chodzi o to, że tutaj mamy sumę sales. I to jest dla Central, tutaj dla East, tutaj dla South. E, I zdaje się, że jeżeli tutaj opcję tabeli przestawnej, tabela przestawna, e, to tylko to mogę edytować. Ustawienia pola wartości, suma z sales, to jest faktycznie to pole. Jeżeli ja bym je zmienił na sales po prostu, ok, ta nazwa z pola tabeli przestawnej już istnieje. Sales total niech będzie w takim razie. I teraz sales total zmieniło się dla każdego elementu. I w taki sposób można to zmienić. Warta uwaga była taka, żeby robić to na końcu budowania tabel, bo jeżeli te elementy teraz gdzieś zamienię, sales total, jak wyrzucę region i wrzucę go z powrotem, sales total zapamiętało. Zapamiętało sales total tutaj. Wszędzie zapamiętało sales total. Ok, no to czyli jakby to, to zostaje zapamiętane, tylko jak to zmieniam i wyrzucę to tam coś innego, no, no warto zmienić tak naprawdę, nawet, nawet jak się tylko bawimy, to żeby wiedzieć co z czego, choć no akurat tutaj te nazwy są dość oczywiste. Mm. Określenie sprzedaży jednej kategorii, czyli y, takie grupowanie. Y, I teraz tak się zastanawiam, jakby to zrobić. Wcześniej miałem taką myśl, jak przeglądałem dane. Product container. Na tym bym ten przykład zrobił. To bym wyrzucił dni, miesiące wyrzucę tu, segment wyrzucę i product container do wierszy. Mhm.
I teraz właśnie ciekawe, czy mogę zrobić tak, że wybieram to, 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 czyli wybrałem elementy, które zawierają słowo box i zrobię opcję grupuj. Ok, i to się udało. I teraz mogę wybrać, zdaje się, pozostałe elementy i zrobić opcję grupuj. I teraz mamy dwie grupy. I tutaj mogę wybrać to jako kategorię boxy, a to jako kategorię inne. I w ten sposób mogę też sobie podzielić tabelę przestawną na interesujące mnie grupy, które mają swoje oddzielne podsumowania. To ciekawe, to ciekawe. To było mm, ciekawe. W kolejności następnej oś czasu, no to tutaj musimy wrócić do etapu, czy my mamy miesiące? A, bo to na tabeli przestawnej zrobiłem. To jak mamy tutaj miesiące, to tutaj wrzucimy sobie oś czasu, czyli fragmentator wyrzucę, a wstawimy, to jest chyba, o, tak z, jak to było, z karty, z karty analiza tabeli przestawnej wstawiam oś czasu po order date, mhm, po kolumnie. Ok, tutaj mogę wybrać, po czym bym chciał wybierać. Mogę po kwartałach, drugi kwartał, trzeci kwartał. Nic nie było w trzecim, a w pierwszym tak. No i tutaj po miesiącach, suwaczek, styczeń, luty, marzec. Czemu mam, yy, miałem wybrane kwartały, to zapamiętało. No i tutaj, jeżeli tym suwaczkiem chyba jadę, to mogę sobie o tak redukować. Mogę też z kontrolem, czy nie mogę z kontrolem? Nie, z kontrolem nie mogę kilku, o to ciekawe. Ale jak zaczynam od lutego na przykład do czerwca, to mogę z shiftem. A jeżeli tylko kon-, kontrol czerwiec, luty, to kontrol mi tutaj nie idzie. Ale to taka zabawka dla kontrolowania osi czasu. Mm, grupowanie interwałami jak najbardziej mi coś mówi. I to zdaje się, mhm, to byśmy musieli mieć dni po prostu po dniach. Wykres wyrzucę, bo wygląda bardzo źle. E, mamy po dniach daty zamówień. No i trochę tego jest. I byśmy mogli zrobić opcję, no zobaczymy, czy to zadziała tak. Od pierwszego stycznia mogę sobie zobaczyć, jaką mam ostatnią datę, trzydziestego czerwca. Czyli bierzemy opcję grupuj i od pierwszego stycznia do pierwszego lipca, czyli w sumie podpowiada nam, jaki mamy zakres dat.
I początek, koniec. Niech będzie tylko po dniach, a liczba dni niech grupuje po czternaście. OK. No i w ten sposób mamy pogrupowane dane e, po przedziałach czasowych dwutygodniowych. Też ciekawe, też nowość dla mnie, pomimo tego, że pracuję w Excelu. E, no, może też nie jest to mm, aż tak częsty przypadek, ale jeżeli ma się czas, jeżeli się gdzieś tam analizuje dane, e, to może być przydatna funkcja. I pozostajemy jeszcze, mm, pozostaje suma bieżąca. Suma bieżąca, ja kiedyś słyszałem, gdzieś miałem takie zadanie, mm, gdzie się chyba to nazywało suma krocząca może? Krocząca, choć w sumie krocząca mm, to jest y, też jeszcze coś innego mm, odnośnie sum kroczących sprzedaży. Co teraz mi w sumie y, annual, coś, coś, coś annual moving, annual moving ma, mhm, nie przypomnę sobie teraz, ale w każdym razie suma bieżąca e, byłaby wtedy, jak tutaj mamy, e, no niech będzie w sumie te sales i sobie dostawimy jeszcze jedno właśnie sales zaraz pod tym pierwszym. I to drugie byśmy pokazali, pokaż wartości jako suma bieżąca w i to niech będzie, niech będzie w dni order. To jest pogrupowane i teraz w tym pierwszym okresie zostało sprzedane sto pięćdziesiąt dwa tysiące, zawartość sto pięćdziesiąt dwa tysiące i w kolejnym okresie było osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset dwanaście. Tutaj mamy dwieście czterdzieści tysięcy, ponieważ to powinna być suma z tego, z tych dwóch okresów. Ta suma to jest dwieście czterdzieści trzysta siedemdziesiąt dziewięć i tak też jest tutaj. Suma z tych trzech to jest trzysta osiemdziesiąt sześć i tak jest tutaj. Czyli widzimy sumarycznie, ile od danego, danego okresu rozpoczęcia do danego okresu, jaki rozpatrujemy, zostało sprzedane. I to jest ostatni temat, który był do poruszenia. Bardzo dziękuję raz jeszcze za uwagę i do zobaczenia wkrótce.